Odcinek pierwszy.
A będzie więcej?
Będziemy Dawidka jeszcze.
Tak. Zaczynajcie.
Cześć! Cześć, witam Was w pierwszym odcinku świątecznej serii odcinków. Cześć, witam Was w pierwszym świątecznym odcinku vloga firmy Bea Beleza. Bea Beleza to przede wszystkim profesjonalne kosmetyki do włosów, ale nie tylko. W naszej ofercie znajdziecie produkty do pielęgnacji ciała, paznokci, a także pełną gamę kolorystyczną produktów do makijażu. Jesteśmy w stanie zadbać o Wasz total look na święta. Mam na imię Tomek i jestem opiekunem marki HH Simonsen. Wraz ze mną jest
Emilka, opiekun marki Marc Inbane.
Tak jak przed chwilą Wam wspomniałem, Bea Beleza to przede wszystkim produkty do pielęgnacji włosów, ale nie tylko. W swoim portfolio mamy również produkty do pielęgnacji ciała, głównie produkty marki Marc Inbane, o których opowie Emilia.
Tak, są to kosmetyki samoopalające w wygodnej formie sprayu, pianki lub kropli. Są to również produkty pielęgnujące ze względu na to, że mają w sobie skład aloesu i miłożąbu japońskiego.
Emilia, mnie bardzo zaciekawiła ta błyszcząca kosmetyczka. Czy możesz nam coś o niej powiedzieć?
Tak, jest to jedna z propozycji świątecznych, czyli travel set. Miniaturowy zestaw, kosmetyczka lakierowana. Otwórz, zobacz, co tam się w niej znajduje.
Bardzo elegancka, lakierowana, jak Emilia wspomniała. W środku są dwa produkty. Domyślam się, że to jest spray pewnie, o którym wspominałaś.
Dokładnie. Tak, zgadza się, to jest spray Marc Inbane, czyli miniaturowa forma tego dużego produktu.
A to jest coś, co mnie bardzo ciekawi, bo ja nie wiem, co to jest.
Jest to kabuki brush, który ułatwia rozprowadzanie samoopalacza na twarzy, zapobiega smugom, powstawaniu plam i dociera do takich zakątków, gdzie ciężko dotrzeć od razu samoopalaczem. Co ciekawe, ten samoopalacz można stosować na makijaż, więc dlatego forma miniaturowa jest zawsze wskazana do tego, żeby trzymać ją w swojej torebce.
Emilia, czyli jeżeli dobrze rozumiem, zakup kosmetyczki na start to wiele wartości, które możemy wypróbować, bo to tak, zestaw testowy, zestaw na podróże, zestaw, który zawsze możemy mieć przy sobie, bo kosmetyczka jest mała i mieści się też w małej damskiej torebce, a kosmetyczka zapobiega też temu, że pędzel gdzieś nam się w tej torebce może pobrudzić.
Dokładnie. Dokładnie. Jest to też świetny sposób na to, żeby wypróbować samoopalacze, jeśli ktoś nie korzystał z tego wcześniej, a po użyciu mniejszej butelki można zakupić większą i wtedy również stosować kabuki brush do nakładania.
Okej, Emilia, mi się wydaje, że to jest świetna propozycja prezentu świątecznego. Przede wszystkim też prezentu świątecznego, który będzie bezpieczny. Jest w pięknej kosmetyczce, produkt jest bezpieczny, bo o tym też wspomniałaś, że nie pozostawia smug. Cóż więcej chcieć na święta? Promocje, promocje, promocje. Każdy z nas kocha promocje na święta. Na naszym sklepie beabeleza.pl, jak i w naszych sklepach stacjonarnych w Poznaniu i w Szczecinie znajdziecie na pewno promocję, która będzie idealna dla Was. Gotowe rozwiązania, które specjalnie dla Was opiekunowie marek przygotowują, między innymi Travel Set od Emilki.
Tomku, a ty co przygotowałeś?
Ja przygotowałem dla Was kilka propozycji z mojej marki, marki HH Simonsen. Chciałbym zacząć od produktów do pielęgnacji włosów. Ja myślę, że są tam produkty, które również Tobie będą odpowiadały, Emilko.
Bardzo chętnie się nim przyjrzę.
I właśnie chciałbym od tych kosmetyków zacząć. Jest to szampon i maska nawilżająca włosy. Często mówisz o tym, że Twoje włosy wymagają nawilżenia, puszą się. W takim zestawie znajduje się szampon i maska, które zadbają o odpowiednie nawilżenie Twoich włosów. Natomiast dodatkowo w każdym z tych zestawów możesz sobie ten zestaw wzbogacić o dodatkowy produkt. Podstawowe produkty to szampon wraz z odżywką lub maską. Do swojego zestawu możesz dobrać również styling oil. Ja zauważyłem, że Ty często nakładasz olejek do włosów, prawda?
Prawda?
Dlatego możesz świetnie wzbogacić ten zestaw. Sprawdź, zobacz, jak pięknie pachną te kosmetyki. Nie wiem, czy też zauważyłaś, ale kształt tych opakowań przypomina pewne perfumy marki premium.
Właśnie. Pięknie pachnie i ślicznie wygląda. Kojarzę. <laughs>
Dodatkowo jest również szampon nadający objętości, nie wiem, na przykład dla twojej mamy, koleżanki, dla kogoś bliskiego.
Dla bliskich.
Każdy z tych zestawów również możesz wzbogacić o dodatkowe rzeczy. Zestaw powiększający objętość możesz dodatkowo wzbogacić o piankę do włosów nadającą dodatkowej objętości, a zestaw naprawczy dodatkowo możesz wzbogacić o Heat Protection Spray. To jest spray, który zapobiega zniszczeniu włosów podczas na przykład używania prostownicy czy falownicy, którą widzę, że dzisiaj użyłaś.
Zgadza się. <laughs> Kolejną propozycją jest pianka samoopalająca w zestawie z rękawiczką z mikrofibry. Pianka nadaje naturalny efekt skóry muśniętej słońcem, natomiast rękawiczka pozwala na równomierną aplikację produktu na skórze.
Rękawiczka, z tego co widzę, jest taka dość mocno welurowa w dotyku, bardzo delikatna, a w środku podfoliowana. Po co?
Rękawiczka jest wykonana z mikrofibry, a to sfoliowanie, o którym wspominasz, zapobiega pochłanianiu produktu przez tą rękawiczkę, dzięki czemu produkt może wystarczyć nam na dłużej. A samą rękawiczkę możemy wyprać w pralce po aplikacji.
Emilko, a mam jeszcze jedno pytanie, które mnie nurtuje dość mocno, bo wiem, że moje koleżanki czy przyjaciółki często narzekają, gdy używają samoopalacza, że zapach jest dość mocno intensywny i nieciekawy po prostu. Jak to jest w przypadku produktów marki Marc Inbane?
Marc Inbane zadbał o to, żeby zapach nie był taki rażący, w związku z czym ładnie pachnie. I również za sprawą naturalnych składników, takich jak aloes lub miłosząb japoński.
Emilia, dziękuję za Twoją kolejną propozycję, a ja mam coś specjalnie dla Ciebie. Ja wiem, że lubisz mieć często pofalowane włosy.
Ja domyślam się, że wiesz, o czym mogę już mówić. To falownica VS5. Produkt, który Ty na pewno świetnie znasz, ale nie wiem, czy nasze klientki.
Tak, znam doskonale.
Produkt, który może spowodować efekt, który Ty dzisiaj masz na włosach, czyli efekt fal lub miękkich loków.
Ma bardzo ciekawy kształt.
Tak, a falownica jest bezpieczna w użytkowaniu ze względu na to, że ma bardzo bezpieczne strefy nagrzewania oraz dodatkowo teflonowe płytki, które zapobiegają paleniu włosów. Co więcej, przecież mamy święta. Co jest na święta, są prezenty. Do falownicy VS5 w ramach prezentu jest wybrana maska Choice. Maska Choice, która odżywia i koloryzuje. Ja też wiem, że Ty bardzo lubisz ten produkt.
Owszem, Medavita jest mi bardzo dobrze znana i polecam ją również znajomym i rodzinie.
Drugą propozycją jest lokówka. Lokówka VS4, również tej samej marki HH Simonsen. Myślę, że ten prezent spodoba się Tobie, jak i innym paniom. Przede wszystkim czas nagrzewania lokówki to 10 sekund, czyli bardzo szybko jest gotowa do pracy i możemy już kręcić sobie loki.
No. I możemy wyczarować nią efekt wow na włosach.
Myślę, że tak, a dodatkowo ten efekt wow możemy wzmocnić prezentem, który dodawany jest do falownicy VS4, a do falownicy VS4 dodajemy Medavita Idol Moonlight, to jest spray nabłyszczający włosy. Myślę, że też już znasz ten produkt, ale nasze klientki mogłyby śmiało również ten produkt pokochać, jak myślisz?
Myślę, że tak, to doskonały prezent na święta.
My się zbliżamy coraz bliżej końca, ale wiem, że Emilia ma jeszcze jedną propozycję. Co to będzie?
Dodatkową propozycją prezentową jest elegancka kosmetyczka w kształcie kuferku marki Marc Inbane, która jest dodawana do zakupów powyżej 200 zł na naszej stronie internetowej.
Emilka, bardzo dziękuję za Twoje propozycje. Wydają mi się bardzo, bardzo ciekawe. Ja już w chwili obecnej zapraszam Was na drugi odcinek naszego świątecznego vloga, gdzie obok mnie zawita Natalia, opiekun marki Medavita. Dziękujemy serdecznie. Wesołych świąt!
Wesołych świąt!